Cześć, ja jestem Sarge i witam Was w kolejnym materiale z cyklu Niezależne Granie. Jest to seria, w której w każdym odcinku prezentuję Wam inną grę niezależną, czyli taką produkcję, która została stworzona zazwyczaj przez jakieś niewielkie studio deweloperskie i bez wsparcia wielkich wydawców. Tym razem pokażę Wam grę Teslagrad, która swoją premierę na PC-tach miała 13 grudnia, a więc jest to jeszcze nowa, świeża produkcja. Gra też ukaże się w przyszłym roku na PlayStation 3 oraz Wii U. Na razie jest dostępna tylko na PC-tach, możecie ją zakupić na Steamie na przykład. W opisie macie wszelkie informacje na temat ceny, na temat tego, gdzie można grę kupić, więc jeśli gra Wam się spodoba, to serdecznie zachęcam, dlatego że gra prezentuje się dość ciekawie i jeśli ktoś lubi łamigłówki, to może się tym tytułem zainteresować. Ja tutaj rozpocznę nową grę, już nie ukrywam, że wcześniej sobie sprawdzałem ten tytuł i też powiem od razu, że prezentuję Wam demo tej gry. I to, co tutaj widzicie, to nie jest sam początek, dlatego że gra właściwa się rozpoczyna od trochę innej sceny. To jest jakieś, myślę, kilkanaście minut po rozpoczęciu pełnej wersji. W demie możemy właśnie odtąd sobie rozpocząć. No i cóż, jak widzicie, kierujemy sobie takim chłopcem. Jest to w ogóle dwuwymiarowa platformówka z elementami logicznymi i dość ciekawa, trzeba przyznać, dwuwymiarowa platformówka już mnie zaintrygowała tak naprawdę w pierwszych chwilach. Przede wszystkim właśnie ważne jest tutaj rozwiązywanie różnego rodzaju zagadek logicznych. Tutaj w ogóle cała fabuła jest opowiedziana bardzo szczątkowo, bo tutaj nie mamy żadnych dialogów, wszystko musimy tak naprawdę odczytywać na podstawie tego, co widzimy na ekranie. Ogólnie opowiada fabuła o konflikcie pewnym, w który tutaj się wplątał nasz bohater. W rolach głównych jest tutaj jakiś zakon Teslamancer. Nie do końca wiadomo początkowo, o co chodzi, z pewnością dopiero z czasem tutaj twórcy więcej rzeczy zdradzają. W każdym razie to nie fabuła powinna być dla nas najważniejsza. My musimy tylko wiedzieć, że trafiamy do pewnej wieży Tesla Tower i musimy dostać się na jej szczyt. I taki jest tak naprawdę cel główny tej gry. Tutaj mamy rysunki pokazujące, że jeśli dotkniemy tego robocika, to wtedy tutaj się wznosimy na takich polach grawitacyjnych, bo musicie wiedzieć, że w tej grze zagadki opierają się przede wszystkim na operowaniu magnetycznością i elektrycznością. To tutaj będzie taki główny, taki główny motor napędowy tych zagadek. Tutaj na przykład musimy uważać, żeby nie dotknąć tego robota, no bo wtedy właśnie tam nas to pociągnie do tej elektryczności. Tutaj mamy na dole robociki, które nam opuszczają te różne kwadraciki, te różne platformy lub też je podwyższają. Zaraz zobaczycie, o co tutaj dokładnie chodzi, bo za chwilę zdobędziemy sobie pierwszy gadżet. Nasz bohater może nosić różne gadżety. W demie mamy bodajże tylko dwa, ale w pełnej wersji będzie ich więcej. I te gadżety są wykorzystywane w trakcie całej gry. To jest pierwsze, co zdobyliśmy, czyli takie specjalne rękawice, którymi możemy nadawać różne kolory przedmiotom. Możemy nadać kolor niebieski lub też czerwony. I ogólnie działa to tak, że czerwony kolor przyciąga się do niebieskiego i na odwrót, a z kolei jeśli mamy czerwony i czerwony, to wtedy się nie przyciągnie. Na przykład teraz widzicie, że czerwony się przyciągnął do niebieskiego, ale jak zmienię ten kwadracik na niebieski, to wtedy to poleci do góry. I taki prosty mechanizm, ale zostanie wykorzystany tutaj w wielu zagadkach, zresztą to też zaraz zobaczycie, a później to będzie jeszcze bardziej rozwijane w kolejnych etapach gry. Tam w ogóle na górze mamy do czynienia chyba z jakimś sekretem, bo tutaj też sekrety są jak najbardziej obecne. Ja w sumie powinienem tam pewnie z góry jakoś zeskoczyć, no ale już teraz nieważne. Mi chodzi tutaj głównie o pokazanie gry. Tutaj widzicie, na przykład tutaj jak niebieskie zrobię, niebieski kolor użyję, to wtedy to nie poleci do góry, ale jak czerwony, to już jak najbardziej, bo na górze mamy czerwone, znaczy niebieskie platformy. Więc musimy te przeciwne kolory tutaj właśnie do siebie przyciągać. Mamy też coś takiego jak właśnie takie roślinki, które powodują, że wznosimy się w górę na takich polach jak tutaj. Tutaj przechodzimy jednak dalej. Ogólnie oczywiście początek gry pełni rolę bardziej takiego samouczka. Tutaj też na czerwono. Jednak żeby przejść dalej, to jeszcze tutaj musimy uderzyć w to na dół. O właśnie, i wtedy to zleciało właśnie na dół ta platforma, bo były obie czerwone i wtedy już się to nie przyciągało nawzajem. Dobra, co my tu mamy dalej? Możemy to przenieść do góry. Tamto tam wpuścić i wtedy zamieni to na jakiś kolor. O właśnie, i dzięki temu to poleciało do góry. Mogliśmy w ten sposób sobie otworzyć przejście. Proszę bardzo, ruszamy dalej. Ok, teraz na górę. I przechodzimy w tamtą stronę. Ogólnie mogę się tutaj wrócić. Ogólnie jest tutaj też taki system, że po jakimś czasie wracamy się też do pewnych pomieszczeń. To też zresztą zobaczycie, chociażby i tutaj. Zaraz wam to pokażę. Zwróćcie uwagę, zapamiętajcie to pomieszczenie, bo my tam jeszcze będziemy. Na razie nie mogę przechodzić przez tą elektryczność, ale w niedalekiej przyszłości zdobędę gadżet, który pozwoli mi czegoś takiego unikać. To też zresztą zaraz zobaczycie. Ja na razie ruszam dalej. Oczywiście, no jako że jest to gra niezależna, przede wszystkim chodzi tutaj o rozgrywkę. Nie każdemu oczywiście musi się taka rozgrywka koniecznie spodobać, ale ja jestem naprawdę bardzo pozytywnie do tej gry nastawiony.
Przypomina mi po prostu takie klasyczne produkcje, bo gra jest też, trzeba przyznać, dość trudna. Znaczy trudna, może to jest złe określenie, ale jest tutaj taki system, że jeśli... Oj, tutaj muszę inaczej to zrobić. Że jeśli... Czekajcie, najpierw tamtego załatwię, niech tylko podejdzie. Na niebiesko chyba. No, tylko że on się teraz przeciągnął do tego kwadracika. W takim razie nie do końca mi to pasuje. Dobra, niech idzie tam. O właśnie, w ten sposób to trzeba było zrobić. Ach, no tak, jeszcze raz muszę. Tutaj trzeba uważać. Dobra. No i nie dokończyłem. Otóż jeśli tylko zostaniemy uderzeni chociaż raz, no to automatycznie giniemy, więc tutaj nie ma przebacz, możemy od razu zginąć bardzo szybko. I tutaj też się ginie często, jeśli nie znamy rozwiązania jakiejś zagadki, to trzeba też przyznać. Dobra, teraz w to uderzamy, wtedy się taki mechanizm odblokowuje i przejście też mi się odblokowało. To mnie przyciągnęło teraz do sufitu, zaraz zejdę na dół. No tutaj muszę uważać, bo w tym polu jestem przyciągany, kurczę, przez... Okej. Przejdźmy, po prostu nie mogę ruszyć tego robota, bo wtedy mnie ciągnie w lewą stronę, a tam jest ta elektryczność, która mnie zabije. O właśnie, na przykład teraz. Dobrze, witam was po cięciu. Postanowiłem zrobić cięcie, dlatego że właśnie powtarza się tu jednak te krótkie fragmenty, kiedy się ginie. I wprawdzie właśnie na taką krótszą metę nie jest to zbyt uciążliwe, ale jeśli dłużej przyjdzie nam się z jakimś momentem zmagać, no to jednak też dla was do oglądania byłoby to zbyt nieciekawe. Więc postanowiłem takie cięcie zrobić. I patrzcie, tutaj mamy kolejną rzecz, czyli ciemne pomieszczenia. Akurat to jeszcze nie jest ten moment, ale z czasem dojdziemy do takiego miejsca. Z kolei w tym miejscu będziemy mieli walkę z pierwszym bossem. Mamy coś takiego. W ogóle zwróćcie uwagę na ten steampunkowy klimat w tej grze. To jeśli ktoś lubi takie klimaty, no to myślę, że poczuje się zachwycony przy tej produkcji. Też jest bardzo ciekawa ścieżka dźwiękowa. Szczególnie właśnie w trakcie tej walki z bossem. Musimy teraz robić tak, że tutaj robimy na niebiesko te kwadraciki i wtedy one lecą do góry, do tego przeciwnika i w ten sposób możemy go pokonać. Kiedy kilka razy właśnie tak uderzymy, to on wtedy zionie ogniem i musimy tego unikać. Następnie tutaj strasznie przyspiesza to wszystko i też trzeba to wszystko uniknąć. Więc teraz pierwsza faza mi się udała i kontynuujemy dalej.
Dobra. Trzeba tu być bardzo ostrożnym, bo tak jak mówię, jeśli tylko raz wpadnę do tego ognia tam, albo jeśli ten przeciwnik mnie tutaj spali, no to to już jest mój koniec. Muszę powtarzać całą walkę od początku, dlatego tutaj nie ma przebacz. No właśnie. Mówiłem, że nie ma przebacz i tak jest w istocie, bo jak widzieliście, wpadłem do tego ognia i od razu musiałem rozpoczynać całą walkę od nowa, ale teraz powinno pójść całkiem okej. Mamy więc trzecią fazę walki. Oczywiście ona polega cały czas na tym samym, ale z czasem jest coraz trudniej, bo teraz strasznie mnie to ponosi w prawą stronę do tego ognia i muszę tutaj bardzo uważać na to, żeby nie stracić równowagi i żeby tam po prostu nie wpaść do tego ognia z prawej strony. A to jest dość łatwe, no bo te bloczki, te kwadraciki potrafią mnie bardzo łatwo zepchnąć. Dlatego muszę szczególnie uważać. No i dobra, chyba udało się już go pokonać. Tak jest. Oto właśnie koniec walki z bossem. Teoretycznie może ona się nie wydaje jakaś trudna, ale po prostu problem w tej grze polega na tym, że właśnie każdy błąd tak naprawdę skutkuje naszym zgonem, a przynajmniej potrafi poskutkować naszym właśnie zgonem. Dobra, tutaj nie przejdę jeszcze na razie, dlatego że widzicie tutaj taki rysunek, który już nam troszkę spoileruje następną zdolność. Mamy te buciki, właśnie je zdobyłem i to jest właśnie kolejna zdolność w tej grze. Ona pozwala nam w ten sposób przenosić się o, nie wiem, kilka metrów do przodu. I to tutaj będzie przydatne, na przykład, żeby przechodzić przez takie przeszkody jak to tutaj. W ten sposób. Dobra, teraz przydałoby się, żeby to coś tutaj mi podeszło do mnie. Czekajcie, zróbmy tak. Ok, i teraz na górę. Proszę bardzo. Teraz przeskakujemy tutaj. I właśnie musimy tam z powrotem wrócić na górę, bo dzięki temu dopiero teraz będę mógł się przedostać przez kolejne labirynty. Więc sami widzicie, twórcy dają nam do dyspozycji kolejne jakieś gadżety, które z kolei niejako otwierają dostęp do nowych zagadek. To jest właśnie taki sposób na to, żeby rozgrywkę cały czas urozmaicać. Mnie ciekawi tylko, jak długa jest ta gra, czy jest raczej krótka, czy jednak można się przy niej sporo pobawić. No bo ten początek rozgrywki mnie bardzo pozytywnie do gry nastawił, muszę wam powiedzieć. Właśnie przypominają mi się trochę takie stare, klasyczne produkcje. O właśnie, i tutaj mamy taki moment, gdzie mamy do czynienia z bardzo ciemnym pomieszczeniem. Musimy szybko się poruszać do przodu, bo przechodząc przez te roślinki... O nie, zaraz spadnę. No właśnie. Przechodząc przez te roślinki, troszkę tutaj te świetliki do mnie podlatują i mogę troszkę się nacieszyć większą ilością światła, ale to tak czy siak mi wiele tego nie rozświetla i muszę tutaj troszkę na czuja przechodzić dalej. Aj, no i widzicie, spadłem i muszę całość zaczynać od początku. Jeszcze raz. Tutaj na górę.
Teraz tu skaczemy. Trzeba naprawdę uważać, żeby nie spaść. No i się udało. Akurat ja już pamiętałem to przejście, bo tak jak mówię, ja sobie już demko skończyłem bez waszego udziału i na tyle mi się spodobało, że postanowiłem wam je pokazać. Ja sobie oczywiście też zdaję sprawę z tego, że nie każdy musi takie gry lubić, ale ja już mówiłem o tym wiele razy, że prezentuję wam te gry niezależne w ramach propozycji takiej, że jeśli gra wam się spodoba, no to może się nią zainteresujecie. Jeśli nie, no to cóż, trudno. Najwyżej być może któraś z przyszłych gier przypadnie wam bardziej do gustu. Ja też jakiś mam taki nie tyle sentyment, co po prostu szacunek do twórców niezależnych i bardzo lubię te gry niezależne pokazywać, dlatego też troszkę żałuję, że ostatnio miałem sporą przerwę od tej serii Niezależne Granie, no bo zawsze to jest jakieś urozmaicenie na kanale, ale teraz troszkę przestały pojawiać się jakieś nowe gry, więc to dla mnie jest idealna okazja, żeby powrócić trochę też do tych innych playlist, bardziej urozmaicających zawartość mojego kanału. Patrzcie, tutaj teraz musimy trochę poużywać tych bucików, żeby przeskakiwać dalej, no bo inaczej wiadomo, żebyśmy nie doskoczyli na te platformy. O, proszę bardzo, to samo tutaj, coraz wyżej będziemy wchodzić w ten sam sposób. I zwróćcie uwagę, że ani razu nie usłyszeliśmy ani jednego słowa w tej grze. Tak jak mówię, nie ma tutaj żadnych dialogów. Wszystko tak naprawdę musimy sobie... Ojejku, wszystko musimy sobie tak naprawdę tylko dopowiedzieć. To jest też na swój sposób ciekawe, że po prostu gra jest otoczona taką aurą tajemniczości i to też mi się tutaj bardzo podoba. Okej, tutaj wchodzimy. Mamy przed sobą... Oj, tylko że spadłem. Mamy tutaj przed sobą sekret na dole. Bodajże w demie jest aż 9 sekretów. Ja podczas pierwszego przejścia zdołałem zdobyć tylko jeden, właśnie ten tutaj. Teraz postaram się też zdobyć. Kurczę, nie wyszło znowu. Już skoro wiem, jak to zrobić, to chciałbym spróbować raz jeszcze. O właśnie, teraz się udało. Zdobywamy sekrecik. No i tutaj zwróćcie uwagę, mamy w ogóle pod tabulatorem mapkę, a także to podejrzewam, że jest ten sekret, który zdobyłem, jakaś karta. Nie do końca wiem, do czego ona służy, pewnie w pełnej wersji bym poznał taką odpowiedź, gdybym dłużej pograł, ale w każdym razie, jeśli ktoś jest fanem szukania sekretów, to tutaj też znajdzie w tej grze coś dla siebie. Okej, przechodzimy w takim razie dalej i na górę. Tutaj mamy roślinkę. Ona spowoduje, że trochę się tutaj przenosimy pomiędzy tymi platformami. Teraz z kolei muszę przedostać się chyba tam. Dokładnie. I teraz skaczemy do tej roślinki, co mnie przeniosło na górę.
Aj, tylko że nie wyszło, kurczę. Ach, niedobrze. Muszę tam na lewą stronę przejść, tylko że to też mnie ciągle odpycha. Tak jak mówię, zabawa elektrycznością i magnetycznością w tej grze jest tutaj bardzo ważna. Może zrobię cięcie, żeby już nie powtarzać tego samego. No dobra, i się udało tym razem. Przede wszystkim też to, na co powinniście zwrócić uwagę, to oprawa graficzna. Naprawdę bardzo ładna. Mamy tutaj takie ręcznie malowane postacie, ręcznie malowane lokacje. Świetnie to wygląda naprawdę. I też nawet pod tym względem gra mi się bardzo podoba. Na to też trzeba tutaj zwrócić szczególną uwagę. Dobra, wchodzimy tutaj. To już właściwie jest końcówka demka, powiem wam. Też oczywiście ja teraz to szybciej trochę przechodzę, bo wiem już, co robić. Za pierwszym razem można to przejść w trochę dłuższym czasie, mimo wszystko. No, teraz muszę to zrobić tak, żeby tutaj przeskoczyć. O właśnie, i w ten sposób dotarłem na drugą stronę. I teraz ważna sprawa. Tutaj szybko... Aj, niedobrze. Szybko przeskakujemy. Okej, i się udało. Tam na dole jest tamto pomieszczenie, które wam mówiłem. Tam widzicie tą elektryczność. Ja wam mówiłem, żebyście zapamiętali to miejsce i właśnie tutaj się wróciłem niejako teraz. Mógłbym tam przejść przez tą elektryczność i wrócić się do starych pomieszczeń. Oczywiście nie będę tego robić, bo naszym celem jest teraz udać się tutaj, ale w każdym razie widzimy tutaj, że te lokacje są na tyle rozbudowane, że często wracamy się do różnych pomieszczeń i trafiamy do takich już wcześniej odwiedzonych. A tymczasem mamy tu jakieś przedstawienie. Tak jak mówię, wszystko tu jest dość enigmatyczne, dlatego że nie mamy absolutnie żadnego dialogu. Możemy się tylko domyślać, co na przykład to przedstawienie ma tutaj oznaczać. Teraz tak naprawdę nie wiemy do końca, o co chodzi. Podejrzewam, że jest tutaj w jakiś sposób opowiadana fabuła tej gry też, ale myślę, że tak naprawdę wiele by się tutaj dopiero wyjaśniło dopiero po ukończeniu tej gry. Teraz troszkę właśnie jesteśmy zdezorientowani. No właśnie, i na tym zakończyło się całe przedstawienie, a przy okazji też samo demo, jak widzicie. Zdobyłem jeden sekret, ukończyłem ten poziom w niecałe 20 minut. Wy akurat widzicie ten film trochę krócej, bo robiłem te cięcia, bodajże dwa. No ale cóż, tak prezentuje się Teslagrad. Jeśli macie ochotę zagrać sobie w ten tytuł i go zakupić, to tak jak mówię, w opisie znajdziecie potrzebne linki do Steama, potrzebne informacje na temat ceny i tym podobnych rzeczy. A jeśli chcecie więcej tego typu filmów, czyli więcej niezależnego grania na moim kanale, to oczywiście piszcie komentarze. Możecie też pisać propozycje, jaką grę byście chcieli zobaczyć w następnej kolejności. Ja już mam pewien pomysł i postaram się, byście na następny odcinek niezależnego grania nie czekali już tak długo jak na ten, więc mam nadzieję, że uda mi się wypuszczać te materiały już teraz bardziej regularnie. Do usłyszenia.